Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, Prorok, a to jest, też bym chciał wiedzieć, co to jest, to jest serwer postawiony przez twórcę. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę. Przywitaj się.
Witam wszystkich, jestem Karimiri.
No, także to jest założyciel serwera Karimiri. On wpadł na ten, że taki wspaniały pomysł, żeby to założyć serwer, na którym będzie parę osób nagrywać swoje serie. Na tymże serwerze, no taki survival, taki niby pojedynczy, ale co jakiś czas będziemy się spotykać, coś tam pogadać albo coś w tym rodzaju. No i nadszedł czas, żeby w końcu nagrać coś z Minecrafta, zwłaszcza dlatego, że usunąłem swoje ostatnie filmiki z Minecrafta, bo znowu się nie udało. No, większość może się dowiedzieć o tym z filmiku informacyjnego, który jest też na moim kanale. I żeby was nie przynudzać, zacznę survival. Tutaj będzie mi głosowo, jakże i też duchowo towarzyszył Karimiri.
A jak?
<laughs> Dobra, także początkowo koncepcja była taka, żeby nigdzie nie iść, tylko się obpakować. Dobra. Trochę sobie podotykam drewno, żeby zdobyć.
<clears throat> Łamienną siekierkę. Bo ja tutaj już zdążyłem pograć jakiś czas.
No widzę.
Zdążyłem również nagrać odcinek ze swojej strony z prologiem.
Także, no właśnie i oczywiście nie będę taki. W opisie filmiku na pewno znajdziecie link do kanału Karimiriego. Tak się to odmienia, bo nie wiem. No tutaj widzicie, Karimiri właśnie zaczął. Lepianka jest całkiem przytulna. A coś mi się tutaj ścięło, dobra. I teraz tak, co ja w tej chwili mam za mody? Bo w tej chwili jest wersja Minecrafta 1.3.1. I mam takie mody, które można oczywiście używać na multiplayer, oczywiście za zgodą administracji. A ja, pytając się Karimiriego o zgodę, otrzymałem ją. I tak, potwierdź jeszcze moje słowa.
Tak.
Nie no.
Oczywiście Flyhacka, X-Raya, Smart Move'a i tak dalej nie popieram i osoby przyłapane zostaną zbanowane. Haha.
<laughs> Ja oczywiście nie będę tego praktykował, bo jeżeli nawet bym zaczął, no to by to było widać na tym, na odcinkach, na filmikach. Dobra, nie wiem nawet, co robić. Kurczę, ręce mi się trzęsą, nie wiem, co robić. Spontanicznie chyba wyszedł ten odcinek. Nie, zrobię, żeby był profesjonalnie, na pewno będzie profesjonalnie. Potrzebuję patyków teraz. A mi się łapy trzęsą. Tak.
Delirium. Delirka.
O, sporo tej trzciny tutaj. Ty tutaj posadziłeś tyle tej trzciny?
Tak, mam parę godzin, aby się nią tutaj zająć. Jakbyś chciał postawić sobie tutaj domek w pobliżu, jako że jeszcze nie ma mniej więcej wytyczonych chodników, oprócz tylko tego kawałka tutaj, to no, możesz sobie tutaj wybrać jakieś miejsce
A tutaj przy chodniku wybiorę tutaj jakieś najbliższe.
swobodnie.
Dobra, wezmę workbencha i sobie położę gdzieś tam, gdzie będzie moja miejscówka.
Ech.
Co?
No, wyrzucałem ci drewna, pobiegłeś dalej.
Coś? No, dzięki, dzięki, ale nie musiałeś. <laughs> Dobra. To tutaj jak zrobię tak. Jakby to zrobić, żeby to było porządnie. No dobra, sobie tutaj jeszcze domek, gdzieś tutaj będzie workbench i potrzebuję teraz desek, takich porządniejszych. Gdzieś by to tutaj ustawić jakoś w tym sensie. Dobra, gdzieś tutaj się postawi domek. Ogólnie to będzie chałupka, taka na początek. To będzie tylko moje miejsce zbieracza. Taki szałas, stodoła, później tak się zamierzam wyprowadzić stąd. Tak zacząć tak gdzieś na takiej bezpiecznej odległości. Dobra.
Jeśli mogę wtrącić uwagę dotyczącą wyglądu domu, to on tu jak najbardziej zostanie, więc postaraj się, aby był taki reprezentacyjny.
Spoko, spoko, nie martw się. Pierwsze odcinki tak poświęcę, że w tym domku, także nie ma się co martwić. Tylko muszę trochę więcej drewna nazbierać. A do tej kopalni żadnej nie ma takiej pobliskiej.
Kopalni tutaj jeszcze nie, jest wejście do jaskini, którą trochę tutaj z brzegu wyczyściłem i to jest gdzieś z tej strony. Tak, tutaj jest jakaś dziura w ziemi.
Gdzież to jest tu?
Gdzie jesteś?
No właśnie sam nie wiem. Czekaj, wrócę się do siebie do domku, bo już zapomniałem.
O, widzę cię. Tutaj w lewo, w lewo, w lewo.
Tu?
Twoje lewo.
Jak?
Tu.
<laughs> No, sorry, sorry.
Za tobą.
A tu jesteś. Gdzież ta jaskinia? Zobaczę się, może jakiegoś kobla się nastuka. O, właśnie, tego mi było trzeba. Zajdę w miarę głęboko, żeby tam nie było widać jakichś tam czegoś.
Nie zabłądź.
A! Aktualnie zabłodziłem i jest tutaj szkielet. Nie no, jeszcze nie dostanę. Naprawdę.
Ej, już idę. O, widzę cię.
No, a jak teraz wyjdziemy? To jest zablokowane przez tego, przez to ze spawna.
Dobra. Ale to jest... Jeny. Ale to wygląda tak nienaturalnie, to dziwnie.
Takie się czasem generują. Tylko wiesz co, bo ja też nie mam specjalnie dużo zapasów, bo tu się trochę nie spodziewałem, więc mam tylko 3 jabłuszka ze sobą.
Mhm. Nie, nie, to <laughs> wyprawa się zrobi kiedy indziej, tylko ja potrzebuję teraz tak. O, i wypadł już, no to dobra. Potrzebuję tego tylko, żeby teraz się stąd wydostać. Trzeba by stąd jakąś inną dziurę ostukać. No bo tam, gdzie wpadłem, to akurat jest spawn. Albo blisko spawnu po prostu. No tutaj...
No poczekaj, aż sprawdzę.
I teraz by trzeba było sobie ten wykopać jakieś inne miejsce wyjścia. Jakieś wyjście...
Nie, daję radę kopać.
Gdzie? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No tak jak wpadłeś w tą dziurę. Walczę z nagowanym pająkiem.
A nie no. A ja nie mogłem nic zrobić. A, świetnie. Dobra, <laughs> dzięki, że mnie jakoś wydostałeś stąd. Dobra. Potrzebuję tego. Magicznego kamyczka, który się zwie cobblestone'em. Tłumacząc na polski, bruk. No i znowu nie mogę zniszczyć. Dobra. Idę gdzieś dalej. Na bezpieczną odległość. O, tutaj widzę jest piecyk i workbench. O fuck. Gdzie tu jest wyjście? A, świetnie, świetnie, świetnie. Dobra. Muszę tutaj chyba jakoś wyjść. A, pierwszy odcinek normalnie, ja to nie wiem, czy to jest survival, czy to jest jakieś failcraftem chyba to nazwę, bo nie wiem jak inaczej. O, grzybki.
Tak, tylko że tam jeszcze nie byłem, tam jest ciemno.
<laughs> Zauważyłem. Nie no, żeby tam się wrócić, to trzeba się nieźle urządzić.
Chodzimy tędy.
O, właśnie, no właśnie, na jakieś wyjście ewakuacyjne się znalazło. Świetnie. Już mi życie zlatuje sporo. Dobra, szybko trzeba jakoś się budować i spełnić to życzenie twoje, ażeby ten domek miał jakiś wygląd. Bo na razie to wygląda jak specjalna statuetka dla workbencha, a to mi się jakoś nie podoba.
No. No wiesz, no, coś na dobry początek. Widzisz, jak mój wygląda w tej chwili. Jeszcze nie wiem, kiedy się za niego zabrać.
<laughs> Nie, kozacki jest. Dach ma, no przynajmniej dach ma drewniany. Okienka też są niczego sobie, także nie ma co narzekać. Przynajmniej masz się gdzie schować.
Dach drewniany, dach ma drewniany, ponieważ zabrakło mi dirtu.
<laughs> No w takiej grze, że zabrakło ci dirt, no to już naprawdę bez komentarza.
No i na ściany mi wystarczyło, zabrakło mi na dach.
Dobra, nie będziemy już tacy krytyczni.
Wiesz co? Jakbyś chciał dirta, to ja mam już dla ciebie.
Trzymaj, trzymaj, bo jeszcze ci zabraknie.
<laughs> Dobra, dobra. Teraz tak. To ogólnie chyba zrobię sobie kwaterę bez podziału na jakieś tam pomieszczenia. Oczywiście nie będzie tu żadnych takich... A, moja myszka mi się zacina. Jak mi się baterie skończą, to będzie dosłownie failcraft. Jeszcze nazwę failcraftem, ja to nie będę inaczej nazywał. Miałem z kolegą nagrywać failcrafta, ale coś nie wyszło. Na darmowej wersji Goldwave'a nagraliśmy pół godziny. Renderujemy, a to się okazuje, że tylko głosu mojego 10 minut jest. Świetnie. Teraz tak, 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 tak. W zasadzie to tutaj... W zasadzie tutaj trzeba wyrównać ten teren, żeby nie było takiego spadku, jak się do mnie wchodzi. Tak będę zrobił dom w górze. Dobra, starczy chyba taka wielkość domku jest wystarczająca jak na ten etap gry. I już się nie mogę doczekać nocy. Bo coś tutaj na razie jest tak błogo i cicho. Zaczynam się bać. A właśnie jaki poziom trudności ma ten serwer?
To jest normal, więc nie musisz się przejmować, że zombiak będzie drzwi przegryzał i tak dalej.
Spoko. A już wiem, co miałem zrobić. Gdzieś tu jest... O, sadzonki. Sadzonki, sadzonki, sadzonki są najważniejsze. O, właśnie zapomniałem o mieczu, bo tu widzę kurczaka, przyda się trochę mięsa. Zwłaszcza tylko, że nic nie mam. No dalej, włącza się, workbench, włącz się. Coś tutaj przelagowało. Jak teraz tak lekko laguje, to ja się boję odchodzić od miejsca spawnu. Wprost normalnie obawiam się tego, że coś się może stać.
Tutaj najbliższa taka okolica, plus minus 20-30 kratek jest oświetlona, więc jest bezpiecznie w miarę, bo już mnie tutaj parę razy coś zaskoczyło w ciemności.
Mi się zdarzyło trafić na taki serwer, że kiedy... A, gin kurczaku. Że kiedy było mało ludzi na serwerze, to wszystkie zombiaki z całego serwera, to ludzie odchodzili sobie na przykład na 5000 kratek, coś tam dalej od spawnu, jakieś tam frakcje. To później do tych graczy, którzy zostawali na serwerze, to do nich przychodziła cała horda. I wbijali się do domu, bo to był tryb właśnie taki, że potrafili wyważać drzwi. Tylko okopałem się w ziemi i czekałem, niech to się skończy, niech to się skończy. Na szczęście tutaj tak nie będzie.
To znaczy, wiesz co, teraz jak już o tym wspomniałeś, to nie jest głupi pomysł, no bo powiedzmy, że raz na jakiś czas jakiś evencik będzie można zorganizować ze wszystkimi tutaj obecnymi, jak już będzie więcej osób.
Mhm. No. No, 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 no. Dobrze, dobrze.
Hunger Games, Zombie Apocalypse.
Myślę, że pomysłów nam nie zabraknie.
No tak. Wystartujemy na tym, jak on się nazywa, na bedrocku, trzy patyki, zbuduj domek, osiedl się i przetrwaj ten atak zombie. Takie eventy. <laughs> Ale właśnie też bym...
Tak, albo zjedz swojego towarzysza.
No... <laughs> Tak. <laughs> O, jeszcze pokażę ludziom, jakiego skina se zrobiłem znowu sam. To jest skin oficjalny, ogólnie mam taki zamiar zrobić, że tak, głowa zostaje, mój łeb zostaje, a ubiór będę zmieniał w zależności od sytuacji. Czyli na przykład jak będę coś budował, no to wezmę sobie jakiś czerwony kask, bo budowniczy to wszystko spierniczy. No i jakieś tam szelki, coś takiego. Ale ogólnie to mam... <laughs> Przynajmniej jakaś odmienność będzie, bo chyba nikt na to nie wpadł, co oglądałem jeszcze. Każdy zawsze tylko z jednym skinem chodzi, ja też się do tego przyzwyczaiłem, ale mówię, a czemu nie powariować? Częściej będę odwiedzał Minecraft.net. I coś mi tutaj stanęło na umyśle. Właśnie, może jednak nie będę się też oddalał od miejsca spawnu, bo te czanki jak się ładują, to zostawię sobie na przykład 5-6 staków przetapiania piasku w piecyku. No i później wracam do domku, gdzieś tak oddalono o parę tysięcy kratek. No i wracam i to się jeszcze nie przetopiło. To może jednak nie będę się oddalał aż tak bardzo, ale wiesz co, muszę ci powiedzieć jedno. Tutaj, niedaleko nas jest kanion. I to nawet całkiem spory.
Możliwe. Wiem, w którą stronę jest również zimowy biom, gdzie są sosny, jakbyś był ciekawy. Tylko że osobiście tam jeszcze nie poszedłem. Widziałem po prostu z daleka.
Aha. Nie, bo ja tutaj na tej minimapce mam tak, że mam po prostu, my jesteśmy na takim cypelku. Jak to się nazywa? Zatoka? Nie, to nie zatoka, tylko ten.
Półwysep.
Półwysep, właśnie. Ale się pochwaliłem swoimi umiejętnościami geograficznymi, to aż normalnie mi szczęka opadła.
No ale daj spokój, masz taką super minimapę i zabłądziłeś w jaskini.
<laughs> A właśnie, bo ja mam waypointy, może dodam na spawnie, żebym mógł czasami wrócić, jak się zgubię. A nie, to już by naprawdę będzie szczyt wszystkiego, kiedy gdzieś pójdę i się zgubię z minimapką, to już będzie coś strasznego.
Obciach.
<laughs> I to jeszcze nagrywane, no to już całkowity obciach, normalnie przed wszystkimi. Będę wyśmiewany w komentarzach. Dobra, i teraz jak ja zrobiłem parzystą ilość tego, czy nie parzystą? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Świetnie, 9. No to zrobię 10. Żeby były tam podwójne drzwi. A co tam? Szarpnę się. Magnat jestem, to się szarpnę podwójnie.
A, zombie atakują.
O! Ale oświetliłeś, dobrze? Gdzie ty jesteś?
No właśnie na skraju tego oświetlonego.
<laughs> Aha, dobra, dobra, no to nic nie mówię, nic nie mówię. Zwracam honor.
Tam zombiaki, szkielety, pająki, nawet to pół biedy, creeperów się trzeba obawiać, bo jak one przyjdą i nie daj Boże wybuchną, jak już będzie coś ładnego postawiono, to będzie trzeba potem naprawiać.
Mhm. No, bo musisz się pochwalić też wszystkim, nie? Że tylko to są dwa pluginy zainstalowane i to takie, które nic prawie nie wnoszą do gry. No prawie, powiedzmy prawie.
No, Dead Chest coś jednak wnosi. Mało, bo mało, ale wnosi. Nie będziesz musiał się bać, że ci się rozsypią całe wszystkie itemki po okolicy.
No tak. No zwłaszcza jak będzie jakiś deathmatch. O, mi się coś... Ale świetne drzwi zrobiłem. Idealnie. Już taka wariacja, rewelacja, że nigdy takich nie widziałem jeszcze. Ale chyba zostawię tak śmiesznie. A, zapomniałem, w tej wersji jest tak, że tam jak położę kłody, to tak się ten... No świetnie. Coś...
Ja tu biegam i <clears throat> zbieram drewno. Ono mi się tylko przyda do budowy domu później.
No świetnie. Wkurza mnie normalnie ta nowa aktualizacja. Po części oczywiście. Wnosi dużo dobrego, ale to stawianie drewna to naprawdę mnie coś nie odpowiada.
Tak, ja też mam z tym problemy.
Oj, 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 creeper, creeper. <gasps> Fuck, dwa creepery.
Uhu!
<laughs> Ja tu idę, <laughs> jakby coś. To są bugi, jakieś krótkie, małe lagi, to one się jeszcze zatrzymują co chwilę. Masz doku. A, fuck!
Uwaga!
Dobra, zalepię to, zalepię to.
Ale wielka dziura.
<laughs> Dziwne właśnie.
No dobra, zostaw ten krater. Zrobię tylko schodki.
No czemu? No lepiej zalepić, no przecież trochę tak to nie wygląda estetycznie. Ale uważaj, czekaj, bo tam jeszcze jeden gdzieś się czai.
Znaczy, wiesz co, jak go zalepisz, to w środku będzie ciemno. Mi wyszły właśnie wszystkie pochodnie, więc nie wiem, co tam postawić.
Ja czekaj, ja mam trzy. To czekaj, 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 spokojnie, spokojnie.
To postaw jedno na dole. Zresztą w tamtym miejscu chyba też mi wybuchły dwa creepery. Była taka dziura wcześniej.
Dobra, starczy mi trzy. Położymy i zalepimy. A te takie czasami fajne dźwięki dodaję. Albo chwilę, jakbym zrobił tak, żeby to wystawało w ten sposób. Wykorzystamy najnowszą aktualizację Minecrafta i zrobimy to w ten sposób. A co, szarpniemy się na coś nowego. Coś oryginalnego. I teraz. Brzoza, brzoza, brzoza najważniejsza. Dobra.
Strasznie dużo tego zbierania na początku jest.
O, spod szkieleta. O, i creeper.
To ty ich jeszcze gonisz, a nie uciekasz? No wiedziałem.
Chciałem, żeby szkielet creepera zastrzelił, mielibyśmy płytę, ale...
I znowu ta sama robota. A ten co się tutaj jakiś inny wychylił czy coś? Ten...
To drugi.
O! No to nieźle oświetlone miejsce. A nie, tu jest granica?
Osobiście myślę, że nie musisz tego zalewać.
A, no to dobra. Tam się jeszcze czają jakieś dwa albo trzy. Pójdę na małe po zombie, oj, zombie. <laughs> Ale fajnie wygląda zombie na tym texture packu.
Jakiego używasz?
No tego, który ty używałeś wcześniej, co mi tak przypadł do gustu. Traditional Beauty.
Mhm.
Bardzo.
Ojej, ale do mnie strzelają. O rany, ile ich tu jest!
Chodź tu. <laughs>
Uważaj, więcej tu biegnie.
Tak? Gdzie one są? No, strzela.
Za drzewami.
O fuck, fuck. <laughs> Fuck, fuck, fuck.